Jestem Kubv, dzisiaj nagrywamy odcinek nie z Minecrafta, tylko z C S A schowanego.
Dobra, dawaj.
Jest ze mną Powro, Lord,
Siema.
Siema.
Czajnik,
Witam.
Xaxa i jeszcze y, FIFA.
Halo, halo!
I teraz ich będę szukał. O, widziałem kogoś. Jak ktoś szedł.
Gdzie?
Chyba. Albo nie.
Kejdet pobrał sobie najnowsze shadery.
Fajnie. O!
Wybrał te o najwyższej jakości i
Znowu, już koniec.
Dobra.
O, Lord, cicho być.
Nie.
Tak. Spraya słyszałem. Es, no i co we mnie walisz, gościu? Lord pierwszy padł, czyli już nie wygra. Gdzie wy jesteście wszyscy?
<laughs> Ksa, ksa, ksa.
Na jednym ze spawnów.
Dobra.
Ksa, ksa, ksa z ciebie. S?
O, mm.
No Lord, przestań już, przestań.
Bo cię zaraz z D C zdejmę.
No ej.
No to cicho, bo przegrałeś, nie masz głosu już.
Ale cię...
Ja też nie mam.
No nie. Aha.
No to mam się jakby nie odzywać.
No.
Dobra.
<laughs> Gdzie oni są?
Twoja?
A to już myślałeś, że ktoś
Nie. Tak.
tam jest?
No. Jestem na dachu.
A na C T czy na Terra spawnie?
Nie wiem, jestem teraz na midzie.
Ej, Lord, widziałeś to?
<laughs> No tak, jesteś na...
Nam idzie na dachu.
No, tak jakby. Hmm. O, słyszałem, coś się rozwaliło na ten, tero, koło.
Mm.
A ja dalej nie wiem, gdzie jesteście.
O, to musisz wpisać i potem zmienić od razu.
<gasps> O!
I potem od...
Witam.
Dobra, zagrajmy jeszcze raz, bo Lord mnie zabił. I wywal go z poczekalni,
<gasps> Witam!
Ale ty mnie zobaczyłeś, bo wstałem, tak?
żeby tu nie bił.
Nie, wszłem tu, bo Xaxa tu znalazłem. Znalazłem ich wszystkich, teraz będzie dogrywka między Ksaksą, Czajnikiem i Powro.
Bo, bo mnie to... Bo mnie zabił Lord.
Tak, bo Lord zabił Powra i musieliśmy od nowa, więc taka sprawa. Więc ja czekam, aż się schowają i szukam ich.
Już możesz, już możesz.
Już?
Ja już jestem ready.
Chyba. Ja też jestem ready.
Xaxo, napisz, jak jesteś ready. Ale chyba ready jest. Ready, dobra. Słyszałem tutaj niszczenie czegoś. Hmm, teraz weź tu wskocz.
Ja się ukryłem niedaleko bombsite'u B.
B, dobra.
Ja niedaleko w sensie.
Mhm, mhm. Dobra. Bo tu było to przejście. Dało się tu... A wiem, gdzie mogłeś zniszczyć to. Ktoś, bo nie wiem kto. Na, na suficie, na dachu.
Tylko gdzie? O!
Ja tu byłem od początku!
Siema.
No ja pier... Lord zjebał.
No trochę. I teraz został Ksaksa i czajnik. Koło niedaleko B mówisz.
Wtedy żeś mnie nie zauważył, tylko Lord musiał... Ja pier...
A to byłeś od początku?
No byłem tu od początku!
Aha. O, dobra. Niedaleko B.
A Lord zjebał.
<laughs> Dobra. Niedaleko B.
Ej, ale bez używania pistola, tak?
No niby tak, ale chy- no chyba.
To jest bez sensu. A Lord spami. Dobra, Lord spami. Na spami.
Gdzie?
A dobra, spami. Spami. No to on, on spami na spami.
A. Czekaj, a, weszłem. A mogę wyjść? A tam nikogo nie ma. Gdzie strzelam? Chyba nie.
Dobra, weźcie coś, zróbcie, żeby tikały gloki. Żeby było mu łatwiej.
No. Strzelajcie. Teraz Ksaksa strzela.
Nie, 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 prawym, prawym tym, prawy cały czas trzymajcie, trzymajcie, trzymajcie cały czas prawy.
Pojedynczo. Czekaj.
Na tym.
No już, już, już starczy.
Ale tylko, je, tylko jeden strzał strzeliśmy.
Tam gdzieś. To jest gdzieś w apsach chyba. Tak mi się wydaje. Hmm. Czyżby znowu w tym... O, chyba nie. No strzelcie jeszcze raz, jako ten, lewym. Okej. Jeden jest tu, a drugi tam gdzieś. Lodówka! Chłopco w lodówce siedział.
A jak?
<laughs> I teraz czajnik został. Tu gdzieś. Musi to być.
I tak już wygrałeś, czajnik.
O! Witam.
Siema.
Siema.
Ja pierdzielę, obok mnie też tak
Dzień dobry.
Dzień dobry.
przeszedł.
Co tam?
Dobra, szybko, nie przedłużajcie.
Jakie masz fajne okulary.
Szybko, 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 szybko.
Pozwolisz, że ja wyjdę.
Co mówisz? Pozwolę.
Szybko, nie przedłużajcie.
Żebym c- nie co?
O nie, to miała być moja wina.
<laughs> Dobra, to schodź tu, czajnik. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Do następnego odcinka. Był ze mną ci wszyscy.
Elo.
No i siema.